Dzień dobry Państwu, witam wszemi wobec 25 maja. I tym razem postanowiłem troszeczkę wziąć naszą kitę ukochaną, to jest Tiara, tak ma na imię. Wziąć ją tutaj, żebyście troszeczkę zobaczyli ją, ale widzicie, to jest kot niewspółpracujący. Delikatna, płochliwa, częściej właśnie takie odgłosy daje niż jakieś miałki i tak dalej. Kochamy ją przeokrutnie. Przeokrutnie pozytywnie. No popatrz tam do kamery, popatrz. No, Tiaruś. Za długo jej nie będę męczył, bo oczywiście jest już obrażona z powodu tego, że wziąłem ją ze spania, bo przecież całe łóżko to dla niej w sam raz. Ale generalnie pewnie przy całym fochu, jakim żyje i funkcjonuje, i tak chciałaby wam powiedzieć coś miłego, prawda? No właśnie. Dziękuję ci bardzo i teraz cię mogę, moja droga. <laughs> Jaka obrażona. Zwiano. To by było tyle. Obiecałem, że będzie chociaż chwila z naszą kicią. No cóż, za dużo tego nie było. Taka już jest. Ale będzie mi to wypominać. Teraz pewnie będzie miauczeć, żeby wyjść. Bo jej się w tym momencie nie podoba to, że jest jak jest. A tutaj jest jak jest. Po prostu. Moi drodzy, a ja tymczasem wrzucę to, co być powinno. Czyli tak, przechodzimy teraz do konkretów. A konkrety są takie, że będzie mały update frontowy, taki na szybko, ponieważ nieoczekiwanie, pomimo tego, że w chwili obecnej, jak to nagrywamy, jeszcze jest lekka ulewa we Wro, to idziemy zażywać towarzyskiego życia ze znajomymi na grillu urodzinowym grillu, na urodzinowo-grillowym urodzinowym sympatycznym spotkanku. Więc za długo nie będzie. I od czego by tu zacząć, żeby było dobrze? Zaczniemy od informacji w sumie znanych. I przebiegniemy się przez to dosyć szybko. Część to jest takie małe rezime pewnych rzeczy. Pierwsze, tego pana przypominającego co rusz w tym momencie, w tym wydaniu, no W niektórych wydaniach to Göring tak i Rommel wyglądali, prawda? I tu cała kolekcja jego kolegów, którzy zostali uwaleni. Ilu z tego w najbliższym czasie wypadnie, też trudno powiedzieć, <laughs> ale na pewno się dzieje. Te czystki, z których skarpetko sceptyczni się śmiali, że ja nie wiem, o czym ja w ogóle mówię. W tej chwili to już o takich rzeczach, że to jest czystka swego rodzaju, to już się pisze powszechnie, mówi się powszechnie. Już teraz to nikogo nie dziwi. Czasami naprawdę chciałbym tych skarpetko-sceptycznych tak widzieć traktowanych dokładnie tak, jak na to zasługują. Ni mniej, ni więcej. No i takie sympatyczne spotkania w tym składzie, tu <laughs> zwłaszcza z tym panem, a być może i niedługo bez tego pana, no to już się raczej szybko nie powtórzą, o ile jeszcze kiedykolwiek. A tu Gierasimow i jego kolejny, jak to się mówi, przydupas, już w tej chwili ex, bo aresztowany. Tu przystojniaczek Kuzniecow, też szef kadr przecież. No tutaj generał Popow. Z żołnierzy jako takich to uważam, że to jest największa strata, takie traktowanie Popowa w tym momencie. Strata dla Rosji oczywiście, no ale niech sobie nie radzą z takimi rzeczami. Tu w jeszcze innym ujęciu. A tu Suhrab Achmedow, któremu też nie pykło i absolutnie mi nie żal. No tutaj z tym jest śmiesznie i ciekawie, ponieważ według dostępnych informacji ktoś zadbał o to, żeby na pewno były dowody, czyli spotkał się z nim dzień wcześniej, bo gościu po swoich kłopotach no miał, Szurabin miał problem z płynnością bodajże, czy jakoś tak, więc rzekomo pożyczył na czy to wesele syna, czy na prezent dla syna tylko te 2 miliony rubli i one są bieżącym dowodem w sprawie na łapówkarstwo. A przypomnę, że tamtego Popowa to trzaśnięto za to, że niby sprzedał za kupę, niedużą kupę pieniążków, elementy metalowe, które miały być wykorzystane w fortyfikacjach. I się czepiają tego, co robił na Zaporożu. A to jest nowy szef sztabu generalnego. Tak. Nowy szef sztabu, który w tym momencie zacznie zaraz rozdawać karty w tamtym terenie, ale tymczasem popatrzmy sobie trochę głębiej, o co w tym wszystkim chodzi. Czyli te wszystkie zmiany oczywiście co robią? Przede wszystkim paraliżują, no i to jest najlepsze słowo, jeżeli chodzi o system dowodzenia. A teraz tak, na zdjęciach byli różni generałowie, ale teraz tak, pułkownik Wiertelecki, dyrektor Departamentu Rosyjskiego MON do spraw kontraktów państwowych, Bardzo ważna osoba, przez którą przepływały wielkie pieniądze, też stał się w tym momencie wspomnieniem. Zatrzymany w czwartek po południu za nadużycia podczas przyjmowania prac w ramach kontraktów państwowych jeszcze za 2022 rok. Jak wynika z informacji, jego sprawa budzi o wiele więcej pytań. 6 lat przed wydarzeniami opisanymi w śledztwie Wiertelecki kupił na przykład nową Toyotę Camry, wartą jego roczną pensję. A zarejestrował ją na żonę. Można? Można. O zatrzymaniu Wierteleckiego to jest w tej chwili dyżurny zarzut. Oczywiście gdzieniegdzie pojawiają się jeszcze zarzuty zdrady stanu. Tutaj już dosyć trudne to wszystko jest, ale rosyjscy dziennikarze potrafią jednak, jeżeli chcą i się nie boją, szukać różnych rzeczy i według niezależnych rosyjskich mediów, a pewne rzeczy da się w Rosji <laughs> kupić od skorumpowanych urzędników, na przykład całe bazy danych o ichniejszych pitach. No to Wiertelecki wraz z żoną oficjalnie zarabiał 4 miliony rubli, 160 tysięcy. Jest właścicielem jedynie 60-metrowego mieszkania w Moskwie. Ale kupiono za gotówkę kilkuletnie Audi Q7, szwagierka kupiła Toyotę Camry z najlepszym możliwym wyposażeniem, ale samochód na stałe parkował u niego pod domem, a nie u niej. Więc troszkę lekcji odrobiono, się dobrano. To jest piąty wysoki rangą rosyjski wojskowy zatrzymany przez organy ścigania w ciągu ostatniego miesiąca. Kuzniecow, szef głównego, szef personalny, który decydował o tym, kto gdzie ma przydziały. No, to dopiero jest fuszka wewnętrzna. No a już Szamarin to, jak już mówiłem, tradycja zobowiązuje. To już trzeci z rzędu szef służby łączności, wojsk łączności w Rosji, który za korupcję <laughs> oberwał. Tylko że ten ma na swoje usprawiedliwienie to, co mówiliśmy z Markiem Meissnerem. On przynajmniej odbudował chociaż trochę łączność rosyjskiej armii. Tu zaś mamy, dla przypomnienia, mówiłem o tym podczas live'a a propos mapy rozmieszczenia radarów dalekiego zasięgu, jakie one strefy pokrywają. To jest akurat mapa radarów o częstotliwościach metrowych. Tutaj na dole widzicie zasięgi obserwacji 6000 do wysokości rzekomo nawet 4000 kilometrów nad powierzchnią naszej planety. To bym troszeczkę był bardziej sceptyczny, ale to jest mapa. I teraz Armawir ostatnio zaatakowany, Orsk, który miał kłopot ze względu na powódź i tu nie Murmańsk, tylko to jest pomiędzy północnymi obrzeżami kraju a Moskwą był ten radar systemu kontener. Więc raz, dwa, trzy, te radary w tym momencie wyskoczyły im z siatki. Ale są oprócz tego jeszcze inne te radary, więc jeszcze nie jest to, że tak powiem, kwestia krytycznej dostępności tych systemów. Oprócz tego mają jeszcze takie systemy jak właśnie to niebo U, niebo SVU, które na kilkaset metrów, 700 nawet, mogą prowadzić obserwacje, więc są w stanie nimi uzupełniać do takiego dystansu luki w tym systemie, ale to już jest dosyć niebezpieczna gra, pamiętajmy o tym. I zanim przejdę do mapy, moi drodzy, to słyszeliście już o tym, że nasze służby zatrzymały, albo raczej znalazły zapalniki przygotowane do kolejnego ważnego pożaru, a przede wszystkim wykryto kolejną siatkę. Złożona z 5 osób grupa, i tutaj powołuję się na informację od profilu Służby i Obywatel, pozdrawiam. Z 5 osób próbowała podpalić jedną z galerii handlowych w Warszawie. Cała sprawa jest objęta tajemnicą. Jako pierwsi do szczegółów dotarli dziennikarze Radia Z. Pożar udało się szybko ugasić. Przybyli na miejsce strażacy, znaleźli resztki zdalnie odpalanych urządzeń. Po przeszukaniu hali przez policję odkryto w sumie jeszcze 8 zapalników, z tego tylko 2 zadziałały. Pod kierunkiem Komendy Głównej Policji powołano tajny sztab kryzysowy, włączono do niego pozostałe służby. 17 maja zatrzymano pierwszą osobę, mieszkańca Ząbek. W ostatnim tygodniu kilka kolejnych. W ostatnim czasie doszło do 2 niewielkich pożarów galerii. W Designer Outlet w Piasecznie 2 maja i w Wólce Kosowskiej 17. Zapewne to któryś z nich, przy czym bardzo podatna na tego typu podpalenia jest Wólka Kosowska, gdzie jest już długa tradycja takich rzeczy. I to właśnie w dniu, w którym wybuchł w niej ugaszony pożar, tego dnia zatrzymano pierwszą osobę. Niezależnie gdzie to miało miejsce, tym razem przetrwały nagrania monitoringu. Wydaje się, że siatka miała znany już charakter półamatorski. Odpaliły tylko 2 odbiorniki z 8. Liczba urządzeń i zawodność sprzętu wskazuje na jeden z tanich zestawów do zdalnego odpalania fajerwerków. Sprawców zapewne zaskoczyła mała odległość działania nadajników w budynku i zawodność tej klasy sprzętu. Zaskakuje cena czegoś takiego. Zestaw 8 odbiorników, pilota i zapalników to koszt, no proszę Państwa, trochę ponad 500 zł.
Tak to wygląda. To się po prostu kupuje na AliExpressie. Niestety. Takich dożyliśmy czasów. Ktoś dobrze odrobił lekcję w tym zakresie, że wiedział, gdzie tego szukać i jak. Ten pewnie był z tych tańszych, no bo skoro zestawy są od 500 wzwyż, no to z tańszych, a ktoś nie wiedział o tym, że klatka Faradaya powstaje przy konstrukcjach stalowych. Nie wziął tego pod uwagę, tak? Na wyposażonym, popatrzcie, to jest proste. To pewnie był z tych tańszych. Jak to działa? Na wyposażonym w antenę pilocie wybieramy numer odbiornika, klikamy do każdego odbiornika. Podczepiony jest kabelek zakończony zapalnikiem, który zadziała jak zapałka i podpali na przykład ląd. 8 takich rozłożonych w hali zapalników może wywołać pożar w wielu miejscach naraz. W teorii zasięg to 200 metrów, ale mogą go ograniczać przeszkody, na przykład ściany. W dużym pożarze, na który liczyli sprawcy, dowody uległyby zniszczeniu. Podłożenie aż 8 ładunków na wypełnionych tekstyliami zapleczach boksów w obiekcie liczącym setki punktów wskazuje, że ktoś mógł mieć łatwy dostęp do hali. Jest to najbardziej ryzykowny moment całej operacji. Dobra informacja, służby zaczynają się budzić i dostrzegać powagę sytuacji. Zła informacja jest taka, że kanały werbunkowe pozostają nierozpoznane. Sprawcy są zatrzymywani po dokonanych czynach, podkładaniu kamer, pobiciach, próbach podpalenia. Zwraca uwagę rosnąca rola policji, czyli Centralnego Biura Śledczego Policji, która zatrzymała zarówno sprawców ataków na rosyjskich dysydentów, jak i tą siatkę. Jeszcze się okaże, że to policja jest najlepszą służbą kontrwywiadowczą. Minikamery IP zasilane panelami solarnymi, zdalnie odpalane zestawy do fajerwerków. Wszystko w cenie poniżej 1000 zł do nabycia od ręki. Do tego szpieg lub sabotażysta amator. Kiedyś takie rzeczy były wyłączną domeną służb. Dziś postęp technologiczny pozwala kupić to każdemu. Znacznie ułatwia to budowę tego typu siatek. Rosjanom wystarczy, że czasem którejś z nich się uda. To jest poważna rzecz. A teraz już może przejdę na, jak to się nazywa, na mapę, ale moi drodzy, jeszcze nie o tym powiem. Zacznę od innej rzeczy, czyli całkiem ważnej, a ta rzecz to ni mniej, ni więcej, tylko rzeczywista rosyjska, wstępnie przedstawiona oferta rozejmu. Rozejmu, czyli żeby było jasne, okazji do tego, żeby Rosjanie się wzmocnili. Że w tym czasie też się wzmocni Ukraina, tak, ale proporcjonalnie to ten sam czas, ta sama jednostka czasu daje większe szanse Rosjanom, bo jest ich więcej, mają więcej terenu, ludzi, wszystkiego. Każdy miesiąc, to przypomnę, są w stanie przyjmować kolejne 40 nawet tysięcy żołnierzy do szkolenia. I nie wolno tego lekceważyć.
Więc najpierw powiem jeszcze o innej kwestii. Jak podaje Reuters, 4 rosyjskie źródła zasygnalizowały już, że Putin jest gotowy na zawieszenie broni z zachowaniem, co najważniejsze, dotychczasowej linii frontu. Czyli tak, wystarczyło odblokować amerykańską pomoc, zacząć zasypywać Rosjan pociskami rakietowymi z głowicami kasetowymi, z pocisków ATACMS, kosić im obronę przeciwlotniczą, kolejny statek wysłać do krążownika Moskwa w towarzystwo. Ostatnio jeszcze, wygląda na to, że brakowało nawet ręcznych odpalanych z ramienia, czyli manpads, pocisków przeciwlotniczych, bo w ciągu ostatniego 7-10 dni spadło 5 samolotów szturmowych rosyjskich, plus jeszcze zniszczone na lotniskach. I nagle co? Ja powiedziałbym, że motyw Ho Chi Minh, czyli Wietnamu Północnego. Jak tylko oberwali, to siadali do stołu rozmów. I tutaj jest, powiedziałbym, ten sam mechanizm. Sygnalizują, że chętnie usiądą do stołu rozmów, ale oczywiście ze strony silniejszego, że oni to sobie tam, gdzie są, to już się stamtąd nie wycofają. Generalnie złodziej chce stawiać warunki, zaczynając od tego, że ma być bezkarny. Putin raczej sobie zdaje sprawę, że bez kolejnej dużej mobilizacji nie ma szans na znaczne postępy na froncie, bo mocno spadła ilość chętnych. Trzeba było aż ponad dwukrotnie podnieść stawki za zgodę na podpisanie kontraktu. Ponad 500 tysięcy rubli nawet już gdzieniegdzie. Ale przyjmijmy, że jest to 500, a było 200 na początek. Różnica jest? Jest. Jeszcze mogą być dodatki z poszczególnych, że tak powiem, regionów, no ale tu jest gorzej, bo im się budżet nie spina. Więc na pewno by nie podnosili stawek na bardziej atrakcyjne, gdyby mieli odpowiednio dużą liczbę chętnych, prawda? Podczas poprzedniej mobilizacji poparcie dla Putina wyraźnie spadło. Potwierdzałoby to też szacunki, że Rosjanie widzą już dno, jeśli chodzi o zasoby ciężkiego sprzętu, który można przywracać do służby. Wygląda to na jeden z najpoważniejszych sygnałów wysyłanych przez Kreml od początku wojny. Może być to również zakrojona na szeroką skalę operacja psychologiczna i tu jest co najmniej 50% na to. A zgodnie z sowieckimi tradycjami rzekome inicjatywy pokojowe wykorzystuje się tylko do rozbijania jedności wrogich koalicji, poprawiania swojego położenia, odbudowy swoich zdolności, szykowania kolejnych jednostek. Miałoby to bowiem potencjał na generowanie konfliktu między dążącym do zakończenia wojny Zachodem i nieustępliwym Zełenskim. Takie głosy na pewno się pojawią. Patrzmy w kierunku Niemiec chociażby. O Węgrzech już nawet nie będę wspominał. A i Słowacja też jest tutaj, że tak powiem, raczej po stronie rosyjskiej. Pamiętajmy, że ze względu na presję wewnątrz Ukrainy sam Zełenski deklaruje konieczność odbicia wszystkich okupowanych terytoriów, ale jakie są tego szanse? Poważnie to brzmi, ale czy rzeczywiście poważne są w tym zakresie kwestie? To teraz przejdźmy sobie do mapy. Szanowni Państwo, rejon dolnego biegu Dniepru od Nowej Kachowki do ujścia, do delty. Wymiana uprzejmości, przede wszystkim polegająca na ostrzale artyleryjskim, wojnie dronów, no i oczywiście przyczółek w Krynkach, który jest najbardziej, jakby to powiedzieć, rzeczą, co do której nikt nie wie, czy jest mu potrzebny, a najmniej wie to w chwili obecnej aktualny dowódca sił ukraińskich, czyli generał Syrski. To już nie ma potencjału, wiązało tylko i wyłącznie trochę jeszcze rosyjskich sił, ale czy to jest dalej opłacalne, to jest naprawdę trudne pytanie. Ja bym raczej sobie te rzeczy odpuścił, bo to jest utrata dobrych, zmotywowanych żołnierzy w niepotrzebny sposób. Cały odcinek zbiornika kachowskiego to też przede wszystkim obserwacja, trochę prób dywersji i ostrzały artyleryjskie oraz drony. Na odcinku zaporowskim Robotynę nie jest zdobyte przez Rosjan. Jest raczej szarą strefą gruzu, ale nie zostało zdobyte. Siły ukraińskie dalej kontrolują większość z tego wyłomu, jaki udało im się w ubiegłorocznej ofensywie uzyskać, a Rosjanom nawet nie udało się tutaj rozbudować tego włamania. Tak naprawdę zostali zmuszeni do wycofania się stamtąd, bo straty były zbyt duże i sytuacja jest stabilna. Przechodząc w kierunku Wielkiej Nowosilki, sprawa jest również jak najbardziej konstans, niewiele się dzieje, linia mniej więcej wyrównana. Wszystkie próby w rejonie Pryjutnego zakończono rosyjskim niepowodzeniem, sytuacja w miarę stabilna. W rejonie Wułchedaru, skręcając front na północ, w rejonie tutaj Nowomichajliwki, w rejonie Nowomichajliwki nie udało się Rosjanom rozwinąć powodzenia poza obszar tej przerwy pomiędzy zbiornikami, tej nazwijmy to szerokiej grobli, i Paroskiwki nie udało im się zająć, są na przedpolach Paroskiwki i zostali tutaj powstrzymani. W rejonie Marinki rozszerzyli ten wyłom aż do rejonu miejscowości Pabieda, ale to też nie udało im się tego dalej rozwinąć. Kontrolują mniej więcej obszar już obydwu tych zbiorników, ale do Georgiiwki nie udało im się wejść. Tu jest system umocnień polowych, które zdążyli zbudować Ukraińcy i kontrują z tych pozycji całkiem konkretnie próby tego rozwijania tego wyłomu i zostali tu Rosjanie zatrzymani.
Krasnochoriwka, wbrew temu, co mówią Rosjanie, nie została zdobyta. Ten tutaj pogłębiony wyłom, z którego skręcają w kierunku północnym, daje im szansę, ale nie udało im się tego rozwinąć. Pamiętajmy, że tu jest przygotowywana linia obrony w oparciu o tą rzekę, zbiornik Łozowa, Aleksandropil aż do Wowczy. Też jest uwzględniany w planach dalszych. Ponadto ten ciąg tutaj przeszkód wodnych też jak najbardziej jest tym, o co opiera się obrona ukraińska. Przechodząc w kierunku Awdijiwki, cały czas próba stałego naporu na tym kierunku. Tu, jak widać, linie ukraińskie wykorzystują też te wszystkie przeszkody wodne, cieki wodne i zamykają na razie, ryglując tą linię Karliwka, Jasnobrodiwka, Umańskie, Nowopokrowskie, Sokił, aż do Nowoaleksandriwki, gdzie najwięcej udało się w rejonie Oczeretnego, gdzie się tak włamali i to się Rosjanom udało niestety, natomiast tu na południu w Netaliowem idzie im znacznie trudniej, a ta granica, jaką tu wyznacza ta przeszkoda wodna, może być tym, co kompletnie już wyczerpie ich siły ofensywne w tym rejonie i działania. W rejonie Nowobachmutiwki i Aleksandropili, no niestety ten wyłom troszeczkę zaszedł i tutaj podeszli pod tą szosę w tym miejscu, w związku z tym szara strefa wygląda inaczej niż to było poprzednio, ale poza tym linia frontu w przybliżeniu kształtuje się w taki sposób, jak to było poprzednio i nie ma tam większych ruchów. Jak już dochodzimy do rejonu Kurdiumiwki i Kliszczywki, to tu ciągłe próby spychania Ukraińców, aby odzyskać ten cały utracony przedtem przez Rosjan teren. Bez większych sukcesów w rejonie Iwaniwskiego. W rejonie Czasiw Jaru trzeba powiedzieć tak, tak jak tutaj jest to osiedle Kanał, to uchwycili niestety pewien przyczółek w pierwszej i drugiej linii zabudowy tutaj i zgodnie z tym, co praktykują Rosjanie, będą w ten sposób pchać, co się tylko da i jak się da, żeby zająć jak największą część tego osiedla, ale to naprawdę daleko nie zaszli, w związku z czym trzeba powiedzieć, że w rejonie Czasiw Jaru na chwilę obecną Ukraińcy kontrolują sytuację, podobnie Kaliniwki, blokując możliwość obchodzenia od północy Czasiw Jaru.
Więc tu potencjał ten rosyjski ofensywny też się wyczerpał. W rejonie Rozdoliwki i Wesołego sytuacja jest również stabilna. Niewielkie próby były tu na kierunku Wyimki, wzdłuż tych tutaj dróg biegnących w ten sposób, no ale to się na razie Rosjanom nie udało. Dalej aż do Tern sytuacja jest stała i stabilna. Przy Biłochoriwce nieśmiałe próby ataków rosyjskich szybko powstrzymane, w rejonie Tern również i stabilny, w miarę spokojny front aż do Berestowego, gdzie w ostatnim czasie były nieśmiałe ataki. Natomiast Kyslivka, tak, tu jak zwykle przy Synkiwce na chwilę obecną zdecydowanie Rosjanie spasowali. Więc Kyslivka na tą chwilę jest z dotychczas aktywnego frontu najbardziej na północ wysuniętym punktem, w którym są jakieś istotne walki. No i oczywiście przenosimy się w rejon Charkowa, więc mamy to i trzeba powiedzieć jedno, żeby było jasne. Tak jak biegnie tędy rzeka Wowcza, tak to jest linia, do której co najwyżej uda się dojść Rosjanom. Wowczańsk to już jest morze gruzu, został zbachmutowany, jak to się mówi. Tutaj dalej się nie przemkną w tym zakresie Rosjanie. Utrata tych 100, 120 może kilometrów kwadratowych nie jest niczym, co będzie miało jakiś wpływ rzeczywisty na sytuację na froncie. Ukraińcy taktycznie pod wieloma względami poprawiają swoje położenie, bo opierając się teraz o zbiorniki wodne, rzeki i wykorzystując ukształtowanie terenu, będą mieli zdecydowanie lepszą pozycję niż ją mieli dotychczas, więc po odpaleniu tych działań ofensywnych, bardziej rozpoznawczych niż w pełnozakresowej ofensywy, zostały siły rosyjskie powstrzymane. Zobaczymy, co będzie w rejonie czego? W rejonie Sum. Tu sytuacja, zobaczymy, jak się będzie dalej rozwijać, jeżeli chodzi o Rosjan, bo tu w rejonie Kurska jak najbardziej mają siły, które mogą aktywować, próbując właśnie działań. Moi drodzy, w rejonie sumskim zobaczymy, jak się sytuacja będzie wyglądać. Będziemy to obserwować, monitorować i Was oczywiście informować. Ja oczywiście teraz bardzo czule pozdrawiam sprzęt firmy Asus, który jeśli chodzi o sprzęt gamingowy, to chyba wolałbym w tym momencie, gdybym miał jeszcze raz kupić komukolwiek w rodzinie gamingowego Asusa laptop, to bym sobie to młotkiem i to nie gumowym z głowy wybijał. Cheat w dominacji cheatu, popędzany przez cheat, nadający się tylko do cheatowania.
Trzeba iść do przodu i pozbywać się sprzętów, które są warte mniej niż wydruk na kartonie, w który są pakowane. I to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału Kapitan Lisowski, dawania rad z reklamami, wspierania kanału w każdy możliwy, opisany na kanale sposób. A wszystkim, którzy już wspierają kanał, bardzo serdecznie dziękuję i zachęcam do dalszej współpracy, bo rzeczywiście trzeba coś z tym zrobić i zainwestować w ten komputer zdecydowanie do nagrywania i montażu, bo to jest coraz bardziej męka, chociaż już był w serwisach ten komputer, robili z nim wszystko, co można. Trzeci rok mu leci i nadaje się co najwyżej do elektrośmieci. Żegnam. Mam nadzieję, że niedługo powiem temu laptopowi też pa, pa. A wam mówię to przynajmniej z dobrocią serca i z czymś pozytywnym. Miłego weekendu, widzimy się jutro. Wszemi wobec, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.